Międzypokoleniowe obradowanie w gminie Dębica. Specjalna świąteczno-noworoczna sesja już za nami. Podczas posiedzenia Młodzieżowej Rady oraz Rady Seniorów podsumowano mijający rok, pracę obu zespołów. Pojawiły się również plany na 2023.
Będzie dzisiaj ustalanie budżetu na 2023 rok, więc na pewno pomysły jakieś będą, co zorganizować. Na pewno poruszymy tematy odnośnie łączności uczniów z wsi, prawda, do szkół w miastach.
Chcemy podsumować, chcemy pewne osiągnięcia, a tych osiągnięć jest sporo. Spotykamy się po takim dłuższej przerwie, bo ta wcześniejsza kadencja była taka, no nie bardzo ze względu na pandemię, na obostrzenia, nie mogliśmy się spotykać i tak dalej. Mam nadzieję, że ta kadencja będzie przebiegała bez zakłóceń, że te wszystkie choróbska, ja to tak nazywam, że nas nie dosięgną, zresztą w ogóle mieszkańców, obywateli Polski.
Wydarzenie zorganizowano w auli Centrum Kultury i Bibliotek Gminy Dębica w Pustkowie-Osiedlu. Wójt Stanisław Rokosz poruszył temat Latoszyna Zdroju i przedstawił drogę do uzyskania statusu uzdrowiska.
Dobrze, że takie spotkanie jest i zawsze po prostu tak chcemy, żeby seniorzy spotykali się z młodzieżą, żeby przekazywali po prostu swoje doświadczenia, zarówno te życiowe, osobiste, zawodowe, i żeby młodzież mogła wyciągnąć właściwe wnioski u progu tegoż życia. Z drugiej strony pokazujemy dorobek, jakie kierunki przyjmiemy współpracy na podstawie tegoż programu, który no, jest pilotażowy. Niemniej jednak chcemy, żeby w odczuciu adresatów, a zwłaszcza seniorów, wypadło to po prostu jak najlepiej, z najlepszymi skutkami.
Tym bardziej cieszę się, że zarówno ta główna rada gminy Dębica oraz właśnie senioralna i młodzieżowa spotyka się na to świąteczne spotkanie właśnie tutaj w Centrum Kultury i Bibliotek Gminy Dębica. Znaczy chyba jest to miejsce przyjazne dla naszych radnych, bez względu na wiek. Myślę, że to jest dobry czas na podsumowanie całego roku pracy. Mamy też nowo wybraną radę, więc tak naprawdę to są pierwsza właśnie taka sesja świąteczna, no ale na pewno nie zabraknie dzisiaj również tematów do omówienia, także nie tylko spotkanie świąteczne, ale chcemy również podsumować troszeczkę cały mijający rok i może kilka zdań powiedzieć, co będziemy chcieli w przyszłym roku realizować, jeżeli nam zdrowie tylko pozwoli i warunki finansowe, bo wiemy, że różnie może być.
Spotkanie było idealną okazją, aby złożyć życzenia na nadchodzący nowy rok.
Wszystkim mieszkańcom gminy serdeczne życzenia i wszystkiego najlepszego na nowy rok 2023.
Życzę zdrowia. Po prostu to jest rzecz najważniejsza. Będzie zdrowie, będzie wszystko. Natomiast dla wójta mam takie życzenie. Najpierw podziękowanie za to, czego dokonał i by jego po prostu plany, marzenia się spełniły, tak prywatne, jak i dotyczące naszej gminy.
Życzę wszystkim po prostu, niezależnie od wieku, każdy ma potrzeby, no, dobrego, udanego Sylwestra, czy na dużej, czy na małej sali, no a w następnym roku po prostu żyć w tym spokoju, pokoju, no i żeby dalej kontynuować, bo to jest dobro, to jest dobro. Doświadczenie przekazywane po prostu innym to jest to dziedzictwo, dziedzictwo po prostu tu lokalne, ale jednak bardzo, bardzo ważne.
Gośćmi świąteczno-noworocznej sesji Młodzieżowej Rady oraz Rady Seniorów byli przedstawiciele jednostek Gminy Dębica, Centrum Kultury i Bibliotek, Centrum Usług Społecznych, a także Uzdrowiska Latoszyn Zdrój.